Witajcie moi drodzy. Właśnie robię przygotowania do układania płytek granitowych w dwóch kolorach, nazwijmy czarnym, jakimś marmurkowym, coś takiego. W zasadzie to też nie jest całkiem czarne, ale zobaczcie, coś takiego docelowo to ma być według takiego projektu. I teraz kilka takich słów wstępu. Wszystko jest cięte pod wymiar, bo masa takich jest wkrawek, wycinek. Oczywiście makitą i tarcza poszła w ruch. Znaczy, nie wiem, czy to będzie widać. Montolita. Robiłem test i nie byłem zadowolony, ale jak na razie po łazience i, i tych płytkach, a naprawdę zobaczcie, ile, ile tego cięcia mam. Jest, jest, po prostu jestem zadowolony. I po cięciu, po cięciu, może będzie tu widać, zobaczcie, są takie odpryski, ale to nie ma znaczenia, gdyż, o, tu jest oryginalne. Kurczę, to jest strasznie, mam to brudne płytki, nie widać. Może tu będzie bardziej widać. Te płytki są wszystkie yy, fazowane, tylko zobaczcie różnicę pomiędzy moją fazą a oryginalną, bo to jest na mokro polerowane. No niestety ja takiego czegoś nie uzyskam. Przy białych płytkach to jest tak bardziej znośne, bo nie widać tego po prostu, tej różnicy aż, taki, aż w takim stopniu między polerką tutaj, nazwijmy to fabryczną, a moją. Ale jest jak jest, nie przejmuję się tym. Po zafugowaniu myślę, że będzie, będzie ok.
Przygotowałem, tu mam zrobione zarysy, jak to mam ustawić. Jeszcze sobie ustawię później laser. Widzicie, że to jest niesymetrycznie, dlatego że tu idą jak gdyby głębsze szafki, tu płytsze i ten zarys, zarys tej kuchni ma być po prostu jak gdyby, no widać ten, tę wstawkę, ten dywanik ma być dokładnie koło tych, koło tych szafek, ma być tak samo widać, o nazwijmy to. Nie wiem, dlaczego te płytki mają już inaczej, no ale tak jest w projekcie, tak będę robił. Zagruntowane mam, szlifuję całość oczywiście i najważniejsza rzecz, yy, biały klej do tego, system, bo używam, pomaga, a zwłaszcza, że te płytki są wyjątkowo krzywe i, i coś tam powiedzmy jakiś milimetr będę w stanie to wyrównać. To jest granit centymetrowy. Tu jest jedno pomieszczenie, a drugie wejście. Gdzie, gdzie mam ten szkic? I drugie coś podobnego. Drugie coś podobnego, tak ma być. Tu jest wejście. Tu jest szafa, wejście do pokoju i tu do salonu też. Też takie cudo mam pociąć. Także cięcia więcej niż pracy. Metrów łącznie coś ponad dziesięć, a z dwa trzy dni mi to zejdzie zrobić. No ale trzeba. Dobra, zabieram się za szlifowanie.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
No i tak, moi drodzy, ta część tutaj dosyć szybko pykła, nazwijmy to. Nie docinałem tam odpady, zobaczymy, nie wiedziałem jak z ilością płytek będzie, więc to zostawiłem. Z racji tego, że dzisiaj jest sobota, które... Sobota, momencik, czternasta dwadzieścia siedem, zdo-, zdołałem jeszcze tutaj położyć to. Jak zwiążę, akurat w poniedziałek sobie wejdę i podocinam ten dywanik, wstawki tu porobię, ale już będę miał, powiedzmy, jak gdyby na czym stanąć, żeby wejść, prawie mi to zwiążę i w międzyczasie jeszcze podocinam to. I moi kochani, na zakończenie, na zakończenie prac tutaj postaram się Wam to pokazać, jak to wygląda. Zafugowane, umyte, czyste, no bo to jest połysk i, i ten, i to się ma prezentować. Taki był chyba zamiar inwestora, że ma to wyglądać. Zobaczymy, jak to będzie docelowo. No tak mówiłem na samym początku, parę metrów, a zabawy z tym niemiłosiernie. Docinek mierzenia, tam tak samo milion wstawek, bo pierwsze trzy rzędy są całe płytek. Ostatni rząd jest dwa centymetry krótszy, żeby ten, ten zarys czarny był od ścian, powiedzmy to w podobnym wymiarze, ale jakoś to idzie. Tyle. Zapraszam wszystkich do mojego sklepu. Oczywiście, jeśli jesteś glazurnikiem, amatorem, na zakupy narzędzi. Oczywiście, jak zawsze, służę pomocą nie tylko narzędziową, ale jeśli tam jakieś wątpliwości masz co do układania, a będę w stanie Ci pomóc, to postaram Ci się udzielić odpowiedzi. Cześć.